Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w niedzielę. Zapraszam Was, kochane, na live'a, gdzie pokażę Wam mój sposób na słodycze na diecie. Nie zliczę, ile mam wiadomości od Was, że chciałabym schudnąć, ale, ale po prostu słodycze są moim problemem, wyzwaniem. I chcę Wam tutaj pokazać mój sposób na słodycze, na redukcji, dzięki któremu tak naprawdę wyleczyłam się z zaburzeń odżywiania. Wyleczyłam się z napadów na słodycze. Po prostu tego już nie mam. A miałam bardzo, bardzo silne napady właśnie na słodycze. Moje ciało po prostu jest z tego wyleczone, ale nie było to metodą popularną, którą zapewne słyszysz od wielu osób. Po prostu przestań je jeść. Na pewno wiele razy już słyszałaś, natomiast tak jak mówię, na mnie osobiście ta metoda przestań je jeść i od poniedziałku nie jem słodyczy przez dziesięć lat, mimo że walczyłam, mimo że próbowałam, absolutnie nie działała. Dopiero po zastosowaniu tego, co zaraz Wam pokażę, wyleczyłam się stopniowo poprzez pracę nad sobą właśnie z napadów na słodkości. Ja właśnie jestem teraz na redukcji i będę właśnie sobie zaraz, słuchajcie, teraz mam ciepłą herbatkę, bo troszkę zimno mi jest. Także piję sobie ciepłą herbatkę i zaraz właśnie będę sobie robiła mój deserek do kawusi. I pokażę Ci, co to jest. Moim przekazem głównym jest, chcę przekazać Ci, że nie potrzebujesz jeść marchewki zamiast słodkości. To w ogóle, no ja tak próbowałam przez dziesięć lat i oczywiście kończyłam z zaburzeniami odżywiania, z efektem jojo, z wyrzutami sumienia, z poczuciem beznadziejności i z brakiem wiary, że kiedykolwiek osiągnę swój cel i po prostu osiągnę właśnie wymarzoną sylwetkę. Później po dziesięciu latach znalazłam metodę właśnie, którą zaraz się z Tobą podzielę, która raz, że sprawiła, że mam zdrowe relacje z jedzeniem, nie mam tych zaburzeń, mam, akceptuję siebie, pokochałam swoje ciało, pokochałam siebie i tak jak mówię, moje ciało się z tego wyleczyło. Także przechodzimy do zrobienia tego deserku i zaraz Ci pokażę, co ja takiego będę używać. Na wstępie już sobie tu wcześniej przygotowałam. Już sobie tutaj wcześniej przygotowałam. Mam tutaj taki, słuchajcie, jogurcik grecki, wysokobiałkowy. Dokładnie coś takiego. Dokładnie tak, coś takiego. Kupiłam go w Lidlu i tutaj właśnie, tak mówię, już sporą ilość sobie przełożyłam. Także mam taki jogurcik. Poczekajcie chwilę, zaraz coś sprawdzę sobie tylko tutaj. Mm-hmm. Jeśli oglądasz, to pisz śmiało. Mm. Pisz śmiało. Czekaj, zobaczę, czy ja mogę coś tu napisać. Poczekajcie chwileczkę.
Mm, nie wiem, chciałam oznaczyć, ale tutaj chyba się nie da. Dobra, trudno. Jeżeli oglądasz, to pisz śmiało, jak właśnie, jak jest, jakby, jaki jest Twój cel, ile kilogramów chciałabyś schudnąć, także możesz tutaj śmiało pisać w komentarzu. Także mamy, słuchajcie, ten jogurcik grecki, proszę bardzo, proszę bardzo. Do tego jogurciku greckiego, żeby on był bardziej słodszy, ja sobie dokładam słodzik bądź erytrytol. Zazwyczaj erytrytol, ale dzisiaj akurat nie mam. Także zaraz sobie coś tutaj znajdę, chwila. Gdzie ja mam? A, tutaj jest, dobra, wezmę sobie tą deskę. Także właśnie nie jem takiego samego, tylko dokładam sobie właśnie coś na słodko, żeby ten jogurt był po prostu bardziej słodki, nie? Czyli zazwyczaj jest to, tak jak mówię, erytrytol, ale mi się skończył. Na, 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 na. Jak się macie, kochane? Co u Was słychać? Jak Wasza redukcja idzie, jeżeli jesteście na niej, a możecie szukacie sposobu na odchudzanie. Może szukacie sposobu. Dobra, także dosładzam sobie tutaj ze słodzikiem, uważajcie, bo on jest mega, mega słodki. Także uważajcie, żeby tutaj nie przesadzić. Dobra. I sobie mieszam mój jogurcik, żeby on po prostu był bardzo słodki. W ogóle ten deser będzie miał jakoś około, dokładnie później rozpiszę, bo muszę dokładnie obliczyć, ile czego użyłam. Ale ta micha będzie miała około, jak jesteście, to przywitajcie się, napiszcie hej w komentarzu, żebym widziała, kto ogląda ze mną. Także taka wielka miska ma już chyba ponad trzydzieści gramów białka, także będzie bardzo sycący. No i na redukcji białko jest bardzo, bardzo pożądane, także to jest mega ważne. I właśnie ta miseczka, ponieważ ten jogurcik jest bardzo właśnie białkowy, będzie już zawierała ponad trzydzieści gramów białka i można sobie tutaj śmiało fajne dodatki pododawać. A nie, to zostawię, bo będziemy troić. Jak dziewczyny wchodzicie na live'a, nawet jak później sobie oglądacie, to piszcie, piszcie hej. Bo chcę się z Wami przywitać, chcę zobaczyć, kto jest ze mną tutaj, także jak wskoczyłyście, to piszcie śmiało w komentarzu, albo nawet jak sobie później oglądacie po transmisji, to również piszcie. Także tak jak mówię, nasza miseczka ma już po prostu ponad trzydzieści gramów białka z samego jogurtu. Czyli to jest coś, czego pragniemy, jak jesteśmy na redukcji. I teraz można się bawić dodatkami. Ja, słuchajcie, mam truskawki i oczywiście takie owoce są bardzo niskokaloryczne, więc śmiało. Cześć Aleksandra, cześć kochana, super, że jesteś. Także słuchajcie, truskaweczki są niskokaloryczne, także duże ilości możemy sobie tutaj dokładać do naszego białeczka, przez co po prostu ta potrawa będzie jeszcze bardziej sycąca, a właśnie tego chcę na redukcji, czyli mieć duże porcje E, duże porcje, dużo białka i stosunkowo mało kalorii, także nie żałuję tych truskawek. I jako dodatek taki produkt rekreacyjny, żeby mój posiłek, cześć Kamilko, żeby mój posiłek był jeszcze bardziej, wiecie, taki smaczny, a nie tylko jogurt z truskawkami, to rekreacyjnie dorzucę sobie właśnie takie pokruszone ciasteczka. I będę miała bombę, jakoś około trzysta kalorii, coś takiego, wielka porcja i dużo białka. I właśnie o to chodzi na redukcji, słuchajcie, a gdzie tam reszta do końca dnia, jak tak naprawdę jeszcze mam <laughs> sporo kalorii do zjedzenia, także takie coś, kochane, do kawy, nie kilka sztuk tego. I właśnie równie dobrze mogłabym do kawusi zjeść po prostu kilka sztuk takich ciasteczek, zapchać się, dostarczyć dużo kalorii, nic nie poczuję, że zjadłam, a mogę do takiej bomby, <laughs> jak ja to nazywam zawsze, dorzucić sobie dwa takie ciasteczka, nie? Właśnie o tym. To jest mój sposób, słuchajcie, na słodycze, na redukcji, ale też tak naprawdę w życiu. Ja dzięki temu po prostu się wyleczyłam z napadów na słodycze. E, tylko tak jak mówię, no to jest po prostu proces, tak? Jakby ja już trzy lata nad sobą pracuję tak naprawdę. Jest to trzy lata mojej pracy nad sobą. E, zaczęłam e, pracować nad sobą, dziewczyny, e, jakoś bodajże dwa tygodnie po urodzeniu mojego syna, dosyć szybko, więc tak naprawdę co? Mój syn właśnie skończył trzy latka, więc to już jest trzeci rok pracy nad sobą. No ale tak jak mówię, wiele lat po prostu walczyłam z tym nałogiem i jakby na mnie te sposoby typu właśnie od poniedziałku, jakby w ogóle zrezygnować z takich słodkości, no po prostu nie działały. Jakby i tak później, wcześniej czy później i tak mnie po prostu do tego e, ciągnęło, nie? Na tej zasadzie, także dzielę się tym, co na mnie podziałało i na dziesiątki kobiet, które po prostu współpracowały tutaj pod moim okiem w programie Sexy Mama. E, z wiarą, że Ty też e, możesz tego użyć, tak? Dobra. Truskaweczki, słuchajcie, przepyszne sobie tutaj kroję. Wczoraj próbowałam do tego jogurtu dołożyć odżywkę białkową, ale kompletnie, kompletnie mi to nie pasowało, kompletnie mi to nie smakowało. I to jest właśnie ta zabawa, żeby po prostu też jeść jakby nie takie coś, co Wam smakuje. Bo ja wczoraj próbowałam na przykład z odżywką białkową dołożyć tutaj do tego jogurtu i kompletnie nie jest już to mój smak. Kompletnie mi to nie smakowało, dlatego e, dzisiaj spróbowałam. Słuchajcie, w ogóle zobaczcie, jak słodki jest, jak to smakuje ten sam jogurt. Fajny. Lekko kwaśny. Troszkę słodki. Mm. No i sycący fajnie. Super. Jak chcesz, możesz sobie więcej dosłodzić, to już zależy od Ciebie. Do tego popijam sobie zieloną herbatkę. Cieplutką.
Mega. Można sobie też zrobić kawusie do takiego deserku. No i po takim deserku po prostu raz, że poczujesz, że coś zjadłaś, czyli będziesz najedzona, no to twoja ochota na słodkość po prostu yy, osłabnie, jakby to tak w sumie osłabnie, tak bym to nazwała. Czyli zjesz sobie coś takiego yy, i po prostu nie będziesz myślała o słodyczach, będziesz najedzona, nie będziesz miała ochoty na podjadanie. No i to spowoduje, że będziesz trzymała się planu, a jak będziesz się trzymała planu, to będziesz pięknie chudła. A przecież tego chcemy, prawda? Tego, kochane moje, chcemy. Także jak wchodzicie na live'a, piszcie komentarz, że jesteście. Będzie mi bardzo miło, jak się przywitacie. Nawet jak oglądacie sobie tego live'a, bo wiem, że dużo kobiet ogląda później, bo widzę. <laughs> E, także, kochane, jak oglądacie później tą y, transmisję po live'ie, to piszcie też, że jesteście, bo chcę Was widzieć. Także piszcie śmiało. Ja lubię sobie te truskawki. Ogólnie ja się trochę stresuję, jak na żywo nagrywam, bo nie robię tak dużo live'ów na żywo i wiecie, jakby dalej jest to dla mnie takie wyzwanie, ale staram się. Ja lubię sobie te truskawki tak pokroić na takie malutkie kawałeczki. Jakby to tak fajnie jeszcze wygląda. Także ja będę się tutaj bawić tym, z tymi truskawkami, bo chcę je mieć tak pokrojone na takie mikro, mikro kawałeczki. Jeżeli chodzi o tego typu produkty, zawsze obok białka, także to jest bardzo ważne. Można sobie dodać odrobinę dziesięć procent produktów takich rekreacyjnych, ale uważajcie, żeby po prostu na pusty żołądek, na pusty żołądek na takie produkty, no bo po prostu wiadomo, człowiek głodny, no to ciężko się będzie powstrzymać, prawda? Więc tutaj można się łatwo zapędzić, a tak jak obok białka, no to tutaj fajnie będzie to współgrało po prostu, żeby się po prostu jakby najeść, nie? Na tej zasadzie. Także to jest bardzo, bardzo ważne. No i z czasem po prostu jak tak robimy, z czasem po prostu ciało się odzwyczaja od y, potrzeby tak naprawdę na słodkości. <clears throat> Jestem tego świadectwem tak naprawdę. Jestem tego świadectwem, że ciało się odzwyczaja, tylko potrzebny jest na to po prostu czas, że tak naprawdę powiem Wam szczerze, że teraz nawet bardziej mi chyba smakują posiłki na słono. Tak jak kiedyś mogłam jeść tylko na słodko, bo tak silnie, tak silnie potrzebowałam tych słodyczy. Teraz mi to tak osłabło, że w ogóle jakby już bardziej na, na słono mi smakują posiłki. Także wszystko się może pozmieniać, jeżeli damy sobie po prostu odpowiedni na to czas, tak? Jeżeli e, właśnie tak mówię, podejdziemy do tego dla mnie, co ja uważam, żeby podejść do tego z głową. Przecież dobrze wiemy, wszystkie kobiety, które to oglądacie, że każda z Was, jestem o tym przekonana, jestem o tym przekonana, mówiła sobie, że od poniedziałku nie będzie jeść słodyczy. I powiedzcie mi, czy to Wam się udało? Jestem przekonana, że nie.
Dlatego spróbujcie mojej metody, która po prostu działa i która powoduje, że wyszłam z tego. Na zawsze z tego wyszłam. <laughs> Dobra, ja sobie zobaczę, ile gramów mam tych truskawek. Zobaczę, ile gramów mam tych truskawek, bo będę chciała Wam dokładnie podać kaloryczność oraz dokładny przepis. Także już Wam tutaj muszę sobie sprawdzić, ile mamy gramów, żebyście mogły zobaczyć taki, jak właśnie, tak jak mówię, jak to jest z kalorycznością i pod względem tutaj, tak jak mówię, makroskładników będę chciała Wam podać. Gdzie ja mam wagę, żeby to zważyć? Także już wracam. Nie wiem, gdzie ja mam wagę. Gdzie ja ją dałam? Teraz znajdę i Wam powiem dokładnie. Dobra, mam, znalazłam. I po prostu jak skończę live, to Wam dokładnie powiem, bo podliczę wszystko. Mhm. Tutaj uciekam kawałek, wiem, że nie widać wszystkiego, ale chciałam ustawić tak, żebyście widziały, co ja robię. To jest dla mnie najważniejsze. Dobra, już powiem, ile gramów truskawek użyjemy do tego przepisu, dzięki czemu będę mogła Wam podać dokładne wartości. Jak Wam idzie w ogóle, czy miałyście ustalone, że, yy, czy miałyście ustalony cel sylwetkowy na nowy rok? Dobra, mamy sto osiemdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt osiem gramów i do tego będą dwa takie ciasteczka. Dwa takie tradycyjne ciasteczka. A nie, mam trzy w tym przepisie. Sorki, trzy. Trzy takie ciasteczka do tego wlecą. Także podobno z tego, co słyszałam, co u moich mentorek czytałam, że podobno, że to jest udowodnione tutaj naukowo, że podobno po dwóch tygodniach ludzie porzucają cele noworoczne. Tak? Czyli podobno pierwszego styczeń jest faza na odchudzanie, jest faza na zmianę i podobno już po dwóch tygodniach, czyli dokładnie czternaście dni, czternastego, osiemdziesiąt procent osób porzuci swój plan. I to jest podobno udowodnione z tego, co tam czytałam u niej, naukowo, tak? Czyli są to badania, które to potwierdziły, także nieźle. Do kobiet, które po prostu <laughs> chcą wybrać inaczej. Cześć Dominika, witaj kochana, super, że jesteś, bardzo się cieszę. Miło Cię tu widzieć. E, Także słuchajcie, do kobiet, które e, <laughs> nie chcą być jak wszyscy, śmieję się oczywiście, i które naprawdę chcą zrealizować ten e, cel sylwetkowy w tym roku i szukają na to sprawdzonej metody. Zobaczcie sobie raz, że moją relację dzisiaj, o to Was będę prosiła.
I tak, także będę Was prosiła, jak to oglądacie, żebyście sobie zobaczyły moją relację, ponieważ tam dzisiaj fajne rzeczy dodałam i też pokazałam Wam, jak to z mojej strony wygląda. Także jeżeli szukacie sprawdzonego sposobu tutaj na zmianę, to będzie to dla mnie przyjemnością Wam ten sposób po prostu dać. No, także jeszcze dwa dni zostały i po prostu osiemdziesiąt procent osób będzie wracało do starych nawyków. Niestety. Tak to wygląda. Dobra. Ale nie musi tak wyglądać, prawda? Nie musi tak wyglądać. Okej. Dobrze, mam sporo tych truskawek. Zobaczcie, jaką będę miała fajną porcję do kawusi, zamiast takiego, wiecie, kilka ciasteczek, zero białka, nic nie poczujemy, a tutaj będę miała białeczko, będę miała owocki i dodatkowo będę miała te ciasteczka. Na tym polega cała zabawa, jeżeli chodzi o mój sposób z, wyle- z wychodzenia z uzależnienia od cukru. Także to jest właśnie moja metoda, słuchajcie. Ale więcej oczywiście, więcej jest w programie Sexy Mama w dziewięćdziesiąt dni, bo tam masz od A do Z, jak to po prostu zrobić. Jak to po prostu zrobić. Cześć kochana, bardzo się cieszę, że jesteś. Witam Cię i miło mi, bardzo mi miło, także dziękuję Ci za komentarz. Dobra, także dziewczyny, nie polecam Wam po prostu w stu procentach rezygnować z słodyczy, bo ja dzięki tej metodzie się za, właśnie doprowadziłam do silnych zaburzeń odżywiania. Tylko po prostu tak naprawdę nauczyć się, jak, jak je spożywać, w jakich ilościach, obok czego. To jest kluczowe, nie? Czyli jakbyśmy sobie powiedziały, od jutra przechodzę na detoks od telefonu, nie będę korzystała z telefonu. Dobrze, tydzień czasu nie będę używała telefonu, a co potem? Później jak wrócę do korzystania telefonu, będę go używała tak samo jak przed. A co gdyby nauczyć się, jak dobrze korzystać z tego telefonu? Czyli na przykład, nie wiem, po wstaniu nie używam telefonu, przed zaśnięciem, wiecie, nie używam telefonu. Jakby to jest kluczowe, że nauczy, żeby się nauczyć, w jaki sposób dobrze z niego korzystać, aniżeli po prostu zupełnie odrzucać, bo no wiecie, do czego nas to doprowadzi. Po tygodniowym detoksie od telefonu wrócimy do, do po prostu używania na nowo telefonu w stary sposób. I tak samo jest, słuchajcie, ze słodyczami. Jest dokładnie tak samo, a przekonałam się o tym na własnej skórze przez dziesięć lat walki ze sobą i ze swoją sylwetką. Popatrzcie, mamy to. I to jest cała zabawa. Do naszych owoców, czyli same owoce nie, yy, sam jogurt nie, tylko właśnie jogurt, białeczko, owoce. I teraz wisienka na torcie, wisienka na torcie, to będą ciasteczka pokruszone do naszych owocków. Słuchajcie, jak ja je pokruszę, myślę, że Okej. Fajnie się kruszą. Fajnie się kruszą. Dobra. Dobra. I słuchajcie, wisienka na torcie. Sypiemy. O, wow. I taką bombę będę miała do kawusi. Dobra. Umyję sobie ręce i Wam pokażę. Jest mega, jest petarda. Mega, mega, mega. Okej, zobaczcie na moją bombę. Patrzcie, jaki mam deserek, słuchajcie. I właśnie przyszłam Wam tutaj się podzielić, bo dlaczego? Ponieważ rozmawiam z Wami, z kobietami, no i najwięcej właśnie jest takich, co słyszę, że jest ten problem z słodyczami, to wykorzystajcie mój sposób na słodkości i jedzcie tak i patrzcie, jak Wasze kilogramy lecą. I patrzcie, jak Wasze kilogramy lecą. To co? Ja może spróbuję tutaj na żywo, jak to smakuje, ale już wiem, że będzie petarda, bo przecież zobaczcie, jogurcik, ciasteczka. Mmm. Te ciasteczka, słuchajcie, one są jeszcze takie maślane. Te ciasteczka są jeszcze takie maślane. Mm. I fajnie to tutaj czuć. Naprawdę fajnie tutaj czuć w połączeniu z tym jogurtem. Mmm. Mega. Naprawdę. O kurczę. Macie giga porcja. Jakbyście zjadły same takie ciastka, to byście nic nie poczuły. Dostarczyły bardzo dużo kalorii, a tutaj macie giga fajną porcję. Naprawdę mega. Robię sobie zaraz do tego kawę i będę sobie siedziała i się delektowała. I patrzyła, jak pięknie zmienia się sylwetka. Co pije Dominika? Słodyczy nie jem, ale gazowane Słowenie piję? Chyba ten. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. Że gazowane napoje pijesz, tak? Na tej zasadzie. Chyba tak to zrozumiałam. Dobra. Także tak wygląda, słuchajcie. I to jest po prostu jeden tak naprawdę, jeden z tysiąca sposobów, tak? Bo to jest oczywiście tylko jeden z, z tysiąca przepisów. No ale mniej więcej o to w tym wszystkim chodzi. I czuję, że przekazałam to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Czuję, że y, gazowane słodkie pije. No to też to trzeba byłoby po prostu nie usuwać, tylko zamienić na, na inne, nie? Na tej zasadzie. Bo po prostu my tak, my tak działamy, że jak sobie coś zabierzemy, to miej gwarancję, że zjesz bądź wypijesz tego cztery razy więcej, tak?
Bo to jest taka walka ze sobą i tak dalej. To trzeba zamienić, czyli zamiast siedzieć i jeść całą paczkę ciastek przed telewizorem, to ja sobie robię coś takiego i dzięki temu dostarczam białko, dostarczam owocki i przy okazji sobie trochę przyjemności. Czyli uczymy się zamieniać, zamieniamy, bo jak sobie będziemy zabierać, to jest, to się zakończy po prostu, gazowana woda jest okej, nie ma, nie, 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 a gazowana, nie, absolutnie, czemu woda gazowana miałaby nam szkodzić? Szkodzi nam alkohol. Szkodzi nam, dziewczyny, alkohol tak naprawdę. Szkodzą nam po prostu yy, na przykład napoje, soki z toną cukru w środku i też tutaj polecam Wam uważać, ponieważ macie tam jakiś zdrowy soczek, a jak sobie zobaczycie na skład tego zdrowego soczku, ja tak kiedyś brałam, wiecie, że zdrowy soczek, nie, do śniadania. I słuchajcie, jak sobie zobaczysz na ile ten zdrowy soczek ma, wiecie o co chodzi, ma cukru w środku, to się zdziwisz. To się zdziwisz i, i to są właśnie takie rzeczy, przez które my nie chudniemy, nie? Na tej zasadzie. I tego wszystkiego nauczę Ciebie od A do Z w programie Sexy Mama w dziewięćdziesiąt dni. Także co Wam, dziewczyny, chciałam powiedzieć? Chodzi mi o to, żebyśmy się nauczyły za-, zamieniać. Jak coś czym zamieniać, bo takie zabieranie, okej, przez chwilę wytrzymamy, ale później to spowoduje, że, że po prostu będzie ten efekt jojo, tak? Bo my wciąż nie wiemy, jak używać, ja się to śmieję, na przykład tego telefonu, tylko po prostu na chwilę zabieramy, a później wracamy do starego użytkowania, czyli scrollowania cały dzień telefonu. A musimy się nauczyć, jak zarządzać yy, właśnie korzystaniem z telefonu, w jakich godzinach go sp-, używać, kiedy go nie używać i tak dalej, i tak dalej. Także, kochana, napisz sexy mama w komentarzu, napisz sexy mama w komentarzu, a ja się do Ciebie odezwę i przedstawię Ci ym, szczegóły naszej współpracy, całą ofertę. Także jeżeli chciałabyś współpracować ze mną, odchudzać się pod moim okiem i poznać moje najskuteczniejsze metody na odchudzanie, yy, gdzie tak, tak jak tak naprawdę mówię, dziesięć lat próbowałam to zrobić i naprawdę testowałam wszystko i dopiero ten styl odżywiania yy, sprawił, że pozbyłam się minus trzydziestu kilogramów bez efektu jojo i osiągnęłam wymarzoną sylwetkę i mam fajne relacje z jedzeniem. Nie rzucam się na jedzenie, nie objadam się, tylko jem normalnie, czyli jak? <laughs> No właśnie. Tego się wszystkiego nauczymy, nauczę Ciebie od A do Z. Nauczę Ciebie od A do Z. Jeżeli napiszesz sexy mama w komentarzu, teraz bądź później, jak to oglądasz, ja się do Ciebie odezwę. Bardzo dziękuję, że dzisiaj byłyście ze mną. Jest mi mega miło, że byłyście, także mega, mega się cieszę. Dziękuję Wam. I widzimy się następnym razem, ponieważ chcę się dzielić tym. Nie chcę tego trzymać dla siebie. Mam tyle pomysłów na tego różnego rodzaju posiłki. Przychodzą do mnie inspiracje codziennie, więc będę Wam je tutaj pokazywać, bo nie chcę tego trzymać tylko dla siebie, bo warto się tym dzielić. Po prostu warto się tym z Wami dzielić. Mm, dziękuję Wam bardzo serdecznie i ściskam Was mocno. Buziaczki, cudowne, piękne kobietki.